Kiedy mamy taki intensywny czas, taki moment, w którym przez naszą głowę przetacza się tornado myśli, kiedy dzieje się bardzo dużo, to nie jest dobry moment na podejmowanie ważnych decyzji, czy rozmawianie i wyjaśnianie jakichś nieporozumień. Tak naprawdę to jest taki czas, w którym powinniśmy się oddalić, schować w bezpieczne miejsce i przeczekać. Poczekać, aż to wszystko nieco opadnie, aż się nieco uspokoi. To tak jak podczas prawdziwej burzy. Nie wychodzimy wtedy na spacer, ani nie próbujemy naprawiać dachu. Trzeba przeczekać. Trzeba czekać, aż przejdzie. I kiedy ta burza myśli ustanie, kiedy wróci naturalny rozsądek i mądrość, które w sobie mamy, to jest moment, w którym możemy zacząć rozmawiać, możemy zacząć działać, możemy zacząć podejmować decyzje.